Czekajcie, odrysuję swoją rękę, patrzcie. Jestem ciekaw, ole kuba wielka ręka, ty. Uwaga, rysuję rękę. Znaczy nie piszcie ręka, tylko jestem ciekaw, jak ta ręka będzie wyglądała. Kurka wodna. Ale brzydko rysuję. Nie piszcie, tylko odrysowuję sobie rękę. Ole ręka! Zajebiście! Ej, to wygląda jak ręka, rzeczywiście. Ale zajebiście. Ale fajna ręka, co? Cudowna. Piąteczka, wariaty, to moja ręka. Zajebista ręka, co? A teraz narysuję wam... Teraz narysuję wam coś innego. Wiecie? Zobaczymy, czy to też da radę, tak? <laughs> Zajebiste. Dobra. A teraz to. Kurwa, teraz się już niestety nie staram. Zajebiste. Ej, to jest jak jakiś kurwa ten. To jest człowiek, wariaty. To jest człowiek normalnie. Ale beka. Człowieka narysowałem. Człowieka narysowałem. Kurka wodna, ale zajebiście. Ty, to normalnie ułożyłem sobie, wiecie, takie ten. Palce sobie ułożyłem, a to człowiek jest. Ale dym. Widzicie człowieka? Ale kuwa dym. Tak, krokodyl, krokodyl. Jak ja to <laughs> tak zrobiłem sobie. Dobrze pies, patrzcie, kuwa. Siwy dym.
Kurwa, to moja wyobraźnia właśnie, wiecie co chodzi, byki? <laughs> Ale pojebane. Jaki człowiek, to nie widzicie tu oczy, tu nos, tu buzia. Królik w basenie? Co? No wy nie widzicie? Gdzie ty człowieka widzisz? No tu oczy, tu nos, tu jest buzia. Już przepraszam, już, pa, nie ma. Nie ma, już, już nie ma. Jezus, Jezus. Taki... Możecie zostawić w tym momencie, wariaty moje kochane, coś takiego, o. Coś takiego. O kurwa. <laughs> To niezły kurwa. Dobra, dobra, ostatnia rzecz, ostatnia rzecz, ostatnia rzecz, moi drodzy. Ostatnia rzecz w tym momencie będzie rysowana, a mianowicie będzie to... Boże, Boże, ja pierdzielę. Normalnie ja nie wiedziałem, nie, ja nie, nie, no po prostu nie. No nie, no masakra. Serio, kuwa, ja nie, nie wierzę już w ludzkość, nie? Lenka jest zajebista, elegancko narysowałem Leneczkę i...